który zostanie włożony do pierwszego snopa. Dzisiaj nie musimy, tak jak powiedziałam, zabiegać o dobre plony, bo nawozy sztuczne, ale niegdyś taką równiankę, którą poświęcono dzisiaj, równianka taka została wstawiana na pole, kiedy rozpoczynano siew zboża ozimego. I ta równianka miała chronić całe gospodarstwo i prosić Boga o plon. Teraz właśnie jest wkładany krzyż do pierwszego snopa. Nieraz bywało tak, że pierwszy snop zostawiano i ustawiano na święta Bożego Narodzenia. Nie wiem, tutaj jest z nami pan doktor Artur Gaweł, etnograf. Nie wiem, czy dobrze mówię, ale w niektórych miejscowościach ten właśnie snop ustawiano w rogu izby i trzymano na Boże Narodzenie, co świadczyło o dostojności, o bogactwie dla rodziny. Proszę Państwa, ważnym też bardzo sprawą były te zabiegi, które, aby nie bolały plecy i aby żniwa były udane, trzeba było robić zarzynek nie w poniedziałek, nie rozpoczynano nigdy żniw poniedzia- od poniedziałku, rozpoczynano żniwa w sobotę, tak aby można było zarządzić kilka snopów, aby nie bolały plecy, nie mogły żniw, nie można było podbierać zboża osobom w błogosławionym stanie, czyli kobietom brzemiennym, bo bolały wtedy kręgosłupy wszystkich, łącznie ze żniwiarzem. No, no cóż, najpiękniejszym takim momentem chyba w czasie żniwa jest, są dożynki, a więc ustawianie przepiórki, która była ubierana i która zostawała jako symbol dożynek na polu, a mi i dzielono się tym właśnie płodem rolnym z ptakami, ale żeby nie bolały plecy, żeby Zapomnieć o trudzie, ciężkiej pracy, aby też zapomnieć o upale, o, o tych innych rzeczach. Były to śpiewy, chłopaki. Tutaj kompania męska z Kalinówki Kościelnej zaśpiewa nam w towarzystwie żniwiarzy pieśń. Tylko panowie może wyjdźcie, żeby was rozróżniono. <clears throat> Pieśń, które, którą śpiewano też przy żniwach. Śpiewano pieśni różne i tak jak ksiądz proboszcz dzisiaj powiedział, i religijne, i te niekoniecznie religijne, ale, ale takie, które były motywacją do pracy.
W polu Chrystus stał, a przy nim orszak bosy. Siateczki co z żętych łan, szli z miasta zbierać kłosy. Cisnął się usta do nóg mu, drobniutkiej tej czeladzi. A Chrystus puścił jasną dłoń i główki dziatwy gładzi. Rośnijcie, rzecze ojcom swym i matkom na pociechę, jakoby słońce chaty tej ozłoćcie nisko strzechę. A pośród dzieci była tam sierotka sobie mała i słysząc to, co Chrystus rzekł, te słowa się ozwała. A ja nie będę, Panie, rość, bo po co to i komu? Ojca i matki nie mam już, ani własnego domu. Ojcem Twym jest niebios Pan, a matką ziemia miła, która cię tak od dawnych lat swym chlebem wykarmiła. Ojcem Twym jest niebios Pan, a matką ziemia miła, która cię tak od dawnych lat swym chlebem wykarmiła.
Bardzo dziękujemy kompanii męskiej i widzicie Państwo, żniwiarze koszą, a ponieważ jest potrzeba sprawnego, sprawnych żniw, szczególnie dzisiaj, więc kobiety zabrały się za przygotowywanie przepiórki. Jak myślicie, dokonają się dzisiaj żniwa, że będzie można przepiórkę ubrać już, czy nie?
Nie słyszę od widzów odpowiedzi. Proszę powiedzieć, czy już mogą przygotowywać przepiórkę kobietki? Dobrze. Tak jak widziałam, tam do namiotów podchodzili poczęstować się mieszkańcy, to też będzie czas na to, bo jak żniwiarki dokonają żniw, pójdziemy do gospodarzy, to może nas ugoszczą odpowiednio. Także zaczekajmy chwilę, bo tam jadło pachnące aż tutaj. Dlatego też nasze przodownice, żniwiarki, pięknie się starają. Proszę Państwa, przepiórka. Przepiórkę stawiano na koniec żniw. Bardzo ładnie ją czyszczono. Czyszczono od, dlatego, aby nie było żadnego tam zielska, nie było żadnych chwastów, które by potem w przyszłym roku miały zachwaszczać zboże. Przepiórkę ubierano dostojnie jako to ten plon, plon w podziękowaniu Bogu za zrzęte zboże, ale też układano kamień, na którym ułożona jest kromka chleba, tak jak powiedziałam, dla zajączków, podzielę, dzielenie się z ptactwem, ze zwierzyną. Ale były wierzenia takie, że kogo bolał ząb, a zjadł z jednej przepiórki chlebek, ból ustawał i można było cały rok czekać do kolejnej przepiórki. To nie znaczy, że nie trzeba do dentysty było chodzić, ale, ale wierzenia takie były. I, co ważne, kobieta brzemienna, która zjadła z trzech przepiórek chleb, miała zapewnione szczęśliwe rozwiązanie i bardzo takie pozytywne emocje na, podczas rozwiązania. Nasza przepiórka już za chwilę będzie chyba gotowa. Musi być wypielona, tak dziewczęta, starajcie się wypielić dookoła. Proszę Państwa, i najważniejszym momentem w tym, mm, możecie zaśpiewać, bo patrzę, że tutaj nam się trochę zatamowało. Dziewczyny, pan, e, czy pan nasz żniwiarz zasłabł, czy... Dziewczęta, odejdźcie, bo, bo żniw nie będzie.
Bo może być coś tak.
Kosa może...
A ja lubię zapach pszenicznych pól, a ja lubię zapach pszenicznych pól, gdy dojrzałe kłosy szumią pod niebiosy, jak pszczeli ul. Gdy dojrzałe kłosy szumią pod niebiosy, jak pszczeli ul. A ja lubię spokój szerokich łąk, a ja lubię spokój szerokich łąk, południową ciszę, której można słyszeć, jak strzela pąk. Południową ciszę, której można słyszeć, jak strzela pąk. A ja lubię wierzby przesiany cień, a ja lubię wierzby przesiany cień, który jest mi miłe odpocząć na chwilę, upalny dzień, który jest mi miłe odpocząć na chwilę, upalny dzień. Bo ja kocham swoją rodzinną wieś, bo ja kocham swoją rodzinną wieś, pola, domy, drzewa, ludzi, którym śpiewam, tą pieśń. Pola, domy, drzewa, ludzi, którym śpiewam, tą pieśń.
Panie, e, mm, panie, panie kosiarzu, żniwiarzu, mamy tutaj jednego żniwiarza odważnego, który mówi, że potrafi.
Ksiądz Krzysztof! Ksiądz Krzysztof pierwszy!
Księże proboszczu, pokazać proszę, że ksiądz...
A co, myślicie, że ja kosy nie widziałem?
Ale nie kosę pościu, co to? A sierpem?
Proszę Państwa, wiekopomna chwila. Po raz pierwszy w historii chyba tej miejscowości ksiądz proboszcz dokona dożynek. Proszę, proszę księże proboszczu, proszę nie do końca, bo jeszcze pan burmistrz też chce udział wziąć w tym.
Pola mało będzie tyle czasu.
Trzeba powstrzymać probosza, tak, bo to... Jak... Brawo! Ale kochani, dopingujmy! Dopingujmy, dopingujmy, proszę bardzo.
Jeszcze dla księdza Marka!
A, perło.
Ksiądz Marek! Już chodź tutaj. O, pan burmistrz!
I jeszcze ksiądz Marek idzie. O, jeszcze lepiej.
Malutko zostawił na tym.
Zostawić, panie burmistrzu, jeszcze innym kosiarzom.
Bo przekosi. No kosi, ja nie muszę.
Ja kosiłem kiedyś w dzieciństwie, ale tam... Oj, snopki. Wy to nie umiecie kosić na pewno. O, tu maleńka przyszła świętować, tak? No i dobrze. No i co, pani dyrektor?
Wielki szacun.
Dziękuję za uznanie.
Księże Marku, dzisiaj ksiądz nawet może przodownicę wybrać sobie.
Do podbierania zboża!
Oczywiście do podbierania zboża.
No tak. Podpierania. Te, które wyłożyło się, to może
Tak to jest. Mówią, mówią górnolotnie, to nie chcą uwierzyć, że to ach, to się wymądrzają. Jak mówią po chłopsku, to też przeinaczają, bo to będzie ksiądz podpierał zboże. No.
prostował.
Kochani, całe dożynki kończyły się oboraniem przepiórki, a więc dokonają tego chłopaki z kompanii męskiej. Bierzcie tą dziewczynę, która
I co?
Może niech skończą.
o...
Może niech skończą wiązać, co?
Wielki szacun, księże.
Dziękuję bardzo. Jakby tak
Przodownicę i czyścić.
Przodownicy pracy.
przodownik pracy, tak? pięćdziesiąt procent.
Proszę Państwa, chcąc, żeby plon był obfity na przyszły rok, taką przepiórkę, która zostaje na polu, należy oborać, oborać przodownicą.
Ale ładnie to.
Zobaczymy, kto dzisiaj tutaj spełni te...
Ale to kto, traktor jest jakiś?
Nie, przodownicą oborać przepiórkę, proszę
No to jak?
Jaka przodownica, takie zboże będzie w przyszłym roku.
księdza. Takie zboże, jaka przodownica, takie zboże, takie plony. To jest wszystko uzasadnione. To co, panowie?
Do roboty.
Potem dokończymy, dokończymy yy, na omłoty, zaprosimy we wrześniu.
Nie, zimą to była, bo na wiosnę już.
Tak, właśnie zimą, tak.
Przed wiosną, zimową to się muciło. Były takie, cepę mało muciło się, potem były takie maszyny, jak one się nazywały. Silnik to był Eska. Szerokomłotka, tak.
A potem damka.
Dampa, a teraz kombajn.
Oj, te lody, Zosia, co? No po prostu.
A teraz, a teraz
To Hanusia? Co ty gadasz?
Jakby to policzył procent zebranych kłosów, to słabo by wyszło.
Słabe kłosy?
Chłopaki, panie Krzyśku, dawajcie przodownicę i idziemy wiązać, wiązać, wiązać gospodarzy, bo muszę jakoś się wykupić dzisiaj.
Słabe kłosy?
Zobaczymy, czy hojni. Kiedyś do majątku szły, schodziły się wszystkie kompanie, które żniwiarzy, którzy wyrzynali zboże, przychodzili z pięknymi wieńcami na głowie.
O, już dziewczynę jedną.
Wieńce, wieńce, które, proszę bardzo, uwaga, będzie tak, oboranie,
Sprytniej.
Będzie wysokie, ale cienkie zboże.
ale mąż, ale mąż idzie dumnie jak kogut, nastroszony. Ciągnij, ciągnij, dawaj, dawaj. Nie martw się.
Teraz najlepsze mydło nie domyje.
Brawo. Poproszę kompanię męską o prowadzenie nas. Udajemy się w kierunku sceny. Tam będzie rytuał przewiązania gospodarzy po zakończonych żniwach.